Cześć, nazywam się Elzbieta Hachlowska, jestem fitoterapeutą i zielarzem. Dziś chcę Ci powiedzieć trzy ważne rzeczy na temat insulinooporności, które powinnaś wiedzieć. Po pierwsze, insulinooporność to nie tylko problem z cukrem, to całościowe zaburzenie metaboliczne, które prowadzi do stanów zapalnych, nadwagi, zmęczenia i chorób tarczycy. Po drugie, jedną z głównych przyczyn insulinooporności jest zła mikrobiota jelitowa. To właśnie zła flora bakteryjna zaburza gospodarkę hormonalną i nasila stany zapalne. Po trzecie, ten stan zaczyna się po cichu. Często nie daje żadnych objawów, a rozwija się latami. Dopiero później pojawia się tycie z powietrza, mgła umysłowa, problemy ze snem i rozregulowany cykl hormonalny. I teraz najważniejsze. To wszystko można odwrócić, dlatego jeśli chcesz dowiedzieć się, jak wspomóc swój organizm i odwrócić insulinooporność i odzyskać energię, napisz do mnie wiadomość prywatną insulinooporność. Podaj swój numer telefonu, a ja zaproszę Cię na spotkania na Akademię Zdrowia. To jest wyjątkowe spotkanie, na którym poprowadzę Cię i powiem, jak krok po kroku wychodzić z insulinooporności. Nie czekaj, aż będzie za późno. Masz wybór.